Oto historia człowieka, który zaskoczył świat, stając się najmłodszym prezydentem Francji od czasów Napoleona trzeciego, Emmanuel Macron. Zanim stał się symbolem nowej polityki francuskiej, był postrzegany jako outsider w świecie polityki. Jego kariera od filozofa i bankiera do ministra i prezydenta była nietypowa, a jego życie prywatne, zwłaszcza związek z Brigitte Trogneux, stało się tematem licznych dyskusji i kontrowersji. Jak Macron zdołał przejść od anonimowego urzędnika do jednego z najbardziej wpływowych polityków Europy? Jakie wydarzenia ukształtowały jego polityczne poglądy? Przed wami historia Emmanuela Macrona. Cześć, jestem Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na materiał poświęcony historii Francji. A dzisiaj opowiem Wam, jak doszedł do władzy Emmanuel Macron, człowiek, który chciał odmienić Francję i wpływać na przyszłość Europy, stawiając czoła wyzwaniom gospodarczym, społecznym i międzynarodowym, oraz jak jego wizja reformy i modernizacji kraju zmieniła się na przestrzeni lat. Dziękuję wszystkim za wszystkie subskrypcje i zapraszam do obserwacji mojego kanału. A teraz zaczynamy. Emmanuel Jean-Michel Frédéric Macron urodził się dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Amiens, w rodzinie o wysokich standardach akademickich. Jego ojciec Jean-Michel był profesorem neurologii, a matka Françoise Noguet reumatologiem. Wychowany w atmosferze intelektualnej stymulacji, Macron od najmłodszych lat interesował się nauką i literaturą. Uczęszczał do jezuickiego liceum La Providence w Amiens, gdzie jego nauczycielką literatury była Brigitte Trogneux, która miała duży wpływ na jego rozwój. Już wtedy jego ambicje były zauważalne. Był uczniem, który chciał więcej niż oferował mu program nauczania. Uczestniczył w licznych konkursach literackich i debatach, co miało zbudować fundament pod jego przyszłą karierę. Jego relacje z rówieśnikami były skomplikowane, ponieważ jego intelektualne zainteresowania często stawiały go w roli outsidera, który szukał głębszego zrozumienia świata. W młodości Macron był też aktywnym uczestnikiem teatru, co rozwijało jego umiejętności oratorskie. Po ukończeniu liceum Macron przeniósł się do Paryża, gdzie studiował filozofię na Uniwersytecie Paryskim, specjalizując się w pracach filozofów takich jak Paul Ricoeur czy Michel Foucault. Później ukończył prestiżowy Instytut Nauk Politycznych oraz École Nationale d'Administration, co otworzyło mu drzwi do wyższych kręgów administracji publicznej. Po ukończeniu w dwa tysiące czwartym roku rozpoczął pracę jako inspektor finansowy, gdzie szybko zdobył reputację jako błyskotliwy i ambitny młody urzędnik. Następnie przeniósł się do sektora prywatnego, pracując jako bankier inwestycyjny w Rothschild and Corporation, gdzie był zaangażowany w znaczące transakcje, takie jak fuzja Nestle i Pfizer, co dało mu doświadczenie w zarządzaniu dużymi projektami gospodarczymi. Jego kariera w bankowości pozwoliła mu zrozumieć mechanizmy rynku i zbudować sieć kontaktów, która miała kluczowe znaczenie dla jego późniejszej działalności politycznej. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów życia Macrona jest jego relacja z Brigitte Trogneux.
Spotkali się, gdy Macron miał zaledwie piętnaście lat, a Brigitte była jego nauczycielką literatury, starszą o dwadzieścia cztery lata, zamężną z trójką dzieci. Ich związek był przedmiotem licznych spekulacji i krytyki, szczególnie z powodu różnicy wieku i kontekstu edukacyjnego. Rozwijali swoją relację przez lata, mimo początkowych przeszkód, aż w końcu w dwa tysiące siódmym roku się pobrali. Macron stał się ojczymem dla jej dzieci, a ich związek jest często cytowany jako przykład miłości, która przekracza konwencjonalne normy. To miało wpływ na jego publiczny wizerunek, narrację wokół niego. Ich historia miłosna była tematem wielu artykułów, książek i filmów, co pokazuje, jak prywatne życie może wpływać na percepcję polityka. Brigitte miała również wpływ na jego zainteresowanie literaturą i kulturą, co odbijało się w jego przemówieniach i w polityce. Macron wszedł do świata polityki w dwa tysiące dwunastym roku jako zastępca sekretarza generalnego w administracji prezydenta Francisa Hollande'a. W dwa tysiące czternastym roku został mianowany ministrem gospodarki, przemysłu i cyfryzacji, gdzie wprowadził reformy mające na celu liberalizację gospodarki. Jego działania, takie jak zmniejszenie obciążeń podatkowych dla przedsiębiorstw, deregulacja rynku pracy i wprowadzenie prawa Macrona, mającego na celu ułatwienie prowadzenia biznesu, spotkały się z oporem związków zawodowych, ale także zyskały mu uznanie w kręgach biznesowych. Jego podejście było często krytykowane za brak dialogu społecznego, co stworzyło mu obraz polityka, który nie boi się podejmować trudnych decyzji, nawet jeśli są one niepopularne. Jego reformy były próbą zmiany strukturalnej francuskiej gospodarki, która zmagała się z wysokim bezrobociem i stagnacją gospodarczą. W tym czasie zaczął budować swoją reputację jako reformatora, który chce zmienić Francję od wewnątrz. W dwa tysiące szesnastym roku Macron założył ruch En Marche, który później przekształcił się w partię polityczną La République En Marche. Jego kampania prezydencka w dwa tysiące siedemnastym roku była oparta na idei przełamywania tradycyjnych podziałów politycznych, co zyskało mu poparcie zarówno wśród młodych ludzi, jak i tych niezadowolonych z dotychczasowej polityki. Jego slogan En Marche symbolizował ruch w kierunku nowej ery w polityce francuskiej, skupiając się na reformach gospodarczych i społecznych. Kampania była nowoczesna, wykorzystująca media społecznościowe i technologie cyfrowe, co pozwoliło mu dotrzeć do szerokiego grona wyborców, od studentów po emerytów, oferując wizję Francji jako kraju ożywionego przez reformy i otwartość. Jego kampania była również pierwszą, która w tak dużym stopniu opierała się na crowdfundingu, co pozwoliło mu uniezależnić się od tradycyjnych źródeł finansowania kampanii. Hasła o europejskiej integracji, walka z bezrobociem i odnowa polityczna była kluczowymi elementami jego przekazu. Po wygraniu wyborów prezydenckich w dwa tysiące siedemnastym roku Macron wprowadził wiele reform, które były zarówno chwalone, jak i krytykowane. Jego reforma kodeksu pracy, mająca na celu zwiększenie elastyczności rynku pracy, wywołała protesty i strajki, najbardziej znany jako ruch żółtych kamizelek, który zaczął się od sprzeciwu wobec podniesienia podatków na paliwo, ale rozszerzył się na ogólne niezadowolenie z polityki Macrona. Krytyka dotyczyła również jego podejścia do bezpieczeństwa publicznego, reformy emerytalnej, która proponowała podniesienie wieku emerytalnego oraz jego stylu zarządzania, często postrzegany jako autorytarny. Jego polityka zagraniczna, zwłaszcza w kontekście relacji z U S A i Rosją, była przedmiotem licznych debat, a jego wizyta w Rosji w dwa tysiące dziewiętnastym roku i spotkanie z Władimirem Putinem wywołały wiele kontrowersji. Dodatkowo jego próby reformowania szkolnictwa i systemu zdrowotnego spotkały się z mieszanymi reakcjami, pokazując, że jego ambicje reformatorskie nie zawsze spotykały się z jednoznacznym poparciem społecznym. Macron stał się jednym z kluczowych głosów w polityce europejskiej, promując integrację reformy Unii Europejskiej. Jego wizyty w Rosji, próby reformowania NATO i stosunki z Wielką Brytanią po Brexicie wywołały debaty o kierunku polityki zagranicznej Francji. Był aktywny w kwestiach klimatycznych, wspierając porozumienie paryskie, co jednak nie uchroniło go od krytyki za niektóre decyzje dotyczące polityki energetycznej, jak wspieranie energetyki jądrowej. Jego wizja Europy jako mocarstwa była ambitna, ale spotkała się z różnymi reakcjami wśród europejskich partnerów, szczególnie w kontekście zmian geopolitycznych i wzrostu populizmu w krajach członkowskich. Macron dążył do stworzenia Europy, która chroni, promując silniejszą obronę europejską, wspólną politykę przemysłową oraz reformy strefy euro. Jego podejście do kwestii migracyjnych, wzywając do bardziej zorganizowanego i solidarnego podejścia, również było przedmiotem licznych dyskusji na arenie międzynarodowej. Macron i Brigitte są jednym z najbardziej obserwowanych małżeństw politycznych na świecie. Ich życie prywatne, od ich nietypowego związku po publiczne wystąpienia, jest często tematem medialnych analiz i komentarzy. Brigitte jest postrzegana jako wpływowa postać w życiu politycznym Macrona, choć sam prezydent podkreśla swoje niezależne podejście do decyzji politycznych. Ich relacja jest przykładem na to, jak prywatne życie może wpływać na publiczny wizerunek polityka, zwłaszcza w kontekście francuskiej kultury, gdzie życie osobiste często staje się częścią publicznego dyskursu. Brigitte jako pierwsza dama zaangażowała się w liczne inicjatywy społeczne, szczególnie w edukacji i kulturze, co dodatkowo wzmacniało ich wspólny wizerunek jako pary z misją. Media często podkreślają ich wspólne zainteresowanie się literaturą, sztuką i kulturą, co wyróżniało ich na tle innych par prezydenckich. Choć jego prezydentura trwa, spekuluje się już o jego przyszłości po wyjściu z Pałacu Elizejskiego. Macron jest postrzegany jako potencjalny lider na arenie międzynarodowej z możliwymi rolami w organizacjach globalnych lub jako wpływowy intelektualista. Jego zaangażowanie w kwestie globalne, takie jak zmiany klimatyczne, reforma globalnego zarządzania czy walka z nierównościami społecznymi, sugeruje, że jego wpływ na świat może trwać długo po opuszczeniu urzędu prezydenta. Jego umiejętności łączenia różnych środowisk i jego wizja przyszłości mogą go uczynić istotnym głosem w debatach międzynarodowych. Jego fundacja, założona po opuszczeniu urzędu, mogłaby skupić się na wspieraniu młodych liderów, promowaniu demokracji, innowacji oraz zaangażowaniu w projekty kulturalne i edukacyjne na całym świecie.
Emmanuel Macron pozostaje postacią kontrowersyjną, ale jego wpływ na Francję i Europę jest niezaprzeczalny. Jego reformy i styl zarządzania i wizja przyszłości są przedmiotem gorących debat. Jego prezydentura będzie oceniana pod kątem sukcesów gospodarczych, reform społecznych oraz sposobu, w jaki poradził sobie z wyzwaniami politycznymi i społecznymi. Jego decyzje, zarówno te popularne, jak i krytykowane, kształtują jego dziedzictwo, które będzie analizowane przez historyków i politologów przez lata, jako okres próby modernizacji Francji w dobie globalnych wyzwań. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego materiału, a jeśli chcesz dalej ze mną odkrywać ciekawostki historyczne, to zapraszam Cię do subskrybowania kanału, lajkowania filmów i zostawiania komentarzy pod każdym z nich. Hej!